Mieszkam nad morzem i prowadzę niewielki biznes. Posiadam mały pensjonat, w którym wynajmuję pokoje wczasowiczom. Pewnego lata, w samym środku sezonu, zadzwoniła do mnie dalsza krewna o imieniu Kinga. Powiedziała, że właśnie jadą z wizytą i będą u mnie za jakąś godzinkę czy dwie, a przy okazji poprosiła o dokładny adres. Stwierdzenie, że byłem w szoku, to za mało. Uprzedzić mnie tylko na godzinę przed przyjazdem, a ja mam ich teraz przyjąć. To skrajnie nieuprzejme. I mówimy o krewnej, z którą ostatni raz rozmawiałem tak naprawdę jakieś 7 lat temu. Wprawdzie czasem dzwoniliśmy do siebie w święta, ale nic więcej. Na szczęście miałem w zamrażarce sporo półproduktów. Jestem w sumie dobrym gospodarzem, więc staram się zawsze mieć w lodówce zapas jedzenia. Zacząłem rozmrażać te półprodukty, kroić warzywa, robić sałatki. Przygotowałem też rybę. Dla dzieci kupiłem lody i kilka słodyczy. Goście przybyli bez przeszkód. Powitałem ich uprzejmie i usiedliśmy do stołu. Zaczęły się typowe rozmowy. W pewnym momencie moja kuzynka Kinga wypaliła zdanie, które mnie kompletnie zaskoczyło. Przyjechaliśmy do ciebie na całe 2 tygodnie. Chcemy sobie odpocząć, wykąpać się w morzu. Mam nadzieję, że nas nie wyrzucisz? Zdziwiłem się. Mało powiedziane. Byłem kompletnie zaskoczony i nie mogłem w to uwierzyć, więc odpowiedziałem szczerze. Nie wyrzucę was, ale zwyczajnie nie mam was gdzie ulokować. Wszystkie pokoje są zajęte i opłacone z góry, tym bardziej na 2 tygodnie, a was jest aż 8. Mogę się dogadać z właścicielem hotelu obok, pewnie da wam zniżkę. Zapadła cisza. Kinga spojrzała na mnie, jakbym był najokrutniejszym człowiekiem na świecie, po czym powiedziała: to może przenieś tych swoich wczasowiczów do tego hotelu i oddaj im pieniądze za resztę dni, a nas przyjmij do siebie. Przepraszam, ale to jest już przesada. Mówię wam, żebyście poszli do tamtego hotelu, dadzą wam dobrą zniżkę. Nie wytrzymałem. Ty chyba żartujesz, nie pójdziemy tam, zaczęła krzyczeć Kinga. A czemu? Bo tam trzeba będzie zapłacić? Czyli przypomnieliście sobie o mnie, jak zapragnęliście darmowych wakacji. I chcecie, żebym zrezygnował z dochodu, z którego żyję cały rok? To doprawdy za wiele. Rodzina rodziną, ale tak bezczelnie się zachowywać, bo się chce za darmo nad morze, to już szczyt. A ja mam przez to stracić pieniądze, bo krewni marzą o 2 tygodniach za free. Wyprosiłem obrażonych gości, którzy w trakcie pakowania wylali na mnie sporo pomyj. Na koniec Kinga obrzuciła mnie najlepszymi epitetami i stwierdziła, że mi się w głowie przewróciło od dobrobytu.
Założyłeś biznes i już o rodzinie zapomniałeś. Nie szanujesz nas i nie kochasz, wykrzykiwała. A jak inaczej? Może to oni sobie o mnie przypomnieli dopiero, gdy czegoś potrzebowali, a gdy odmówiłem, stałem się najgorszym człowiekiem na świecie, tak? Kinga popatrzyła na mnie z wyrzutem, trzasnęła drzwiami przed nosem i odeszła wraz z resztą krewnych. Gdybym spełniał takie zachcianki rodziny, to bym szybko zbankrutował. Z czego bym potem żył? Z nędzy. Trzeba umieć odmawiać tak bezczelnym ludziom, nawet jeśli są to nasi krewni.